Po raz pierwszy na terenie naszego miasta odbyły się halowe zawody młodzieżowych drużyn pożarniczych, podczas których młodzi druhowie sprawdzali swoje strażackie umiejętności. Do rywalizacji przystąpiły drużyny z Żarowa, Wierzbnej, Pożarzyska, Kalna i Mrowin. Zawody oficjalnie otworzył zastępca burmistrza Przemysław Sikora, życząc młodzieży samych sukcesów, ale przede wszystkim dobrej wspólnej zabawy.
Jestem przekonany o tym, że gmina Żarów będzie bezpieczna zawsze. Mamy super strażaków i mamy kandydatów na kolejnych strażaków. Dziękuję Wam za to, że jesteście tutaj dzisiaj na pierwszych halowych zawodach drużyn, młodzieżowych drużyn pożarniczych w gminie Żarów. Pierwsze, ale nie ostatnie. Ja to już wiem. Za dużo Was jest, żeby, żeby te zawody się nie odbyły w kolejnych latach.
I ruszyło S P K. No. Ja poproszę jakiś doping dla tej młodzieży, która tutaj startuje.
Konkurencji było kilka, a każda z nich wymagała nie lada sprawności, a także odpowiednich umiejętności zespołowej pracy.
Piękna frekwencja. Prawie wszystkie jednostki z gminy Żarów wystawiły swoje, swoich młodych druhów i druhny. Piękna inicjatywa. Pierwsza, ale ja wiem, że nie ostatnia. Przy tej ilości uczestników wiem, że będą kolejne edycje. Liczę na to. Piękna zabawa, piękna rywalizacja. Dzisiaj wygrało współzawodnictwo.
Drużyn wzięło dwanaście udział w tych zawodach. Pierwszych, to trzeba wspomnieć, że to są pierwsze zawody młodzieżowych drużyn pożarniczych. W sumie sześćdziesiąt dwa dzieci, a więc frekwencja bardzo fajna. Jak na pierwszy raz. Mamy na-, nadzieję, że zaszczepimy to na przyszłość i będzie to funkcjonowało co roku. A nam strażakom to tylko pomoże mieć następców na kolejne lata.
A ile drużyn młodzieżowych, drużyn pożarniczych funkcjonuje na terenie gminy Żarów?
W tej chwili funkcjonuje w pięciu jednostkach. No niestety no nie wszędzie one mogą funkcjonować. No, my żeśmy też tutaj w Żarowie, jeżeli chodzi o naszą drużynę, to są tak naprawdę pierwsze dwa miesiące działania. W innych, w innych jednostkach te drużyny funkcjonują troszeczkę dłużej. No ale jedno trzeba zaznaczyć, że dzieci są chętne i chyba na tym nam najbardziej zależy.
Dla mnie było fajnie i mam nadzieję, że jakieś miejsca wygramy.
Właśnie, liczycie na sukces?
Tak.
A drużyna was cała dopingowała mocno?
Bardzo mocno.
A jak przygotowywaliście się do zawodów?
Yy, znaczy, mm, tak, były, był jeden, yy, ale porządny i mam nadzieję, że damy sobie radę.
Były jakieś treningi?
W imię mojej drużyny bardzo się cieszę, że mogliśmy wystartować w tych zawodach. Bardzo było fajnie. dziesięć na dziesięć.
A liczycie na jakiś sukces dzisiaj?
Tak.
A kto was y, przygotowywał do dzisiejszych zawodów?
Yy, mój tata i tata Martyny.
A w jakich konkurencjach braliście dzisiaj udział? Trudno było? Ciężko było?
Nie, było okej. Było w miarę.
Dzisiaj nasza jednostka z Mrowin brała udział w gminnych halowych zawodach drużyn młodzieżowych. Liczymy na sukces i będziemy tu za rok.
Przygotował nas e, Tomasz e, Klaja.
A jak wam poszło?
E, dobrze.
Rywalizacja była zacięta, ostra?
E, tak.
Bardzo fajne.
Fajnie jest być strażakiem?
Tak.
A dlaczego?
No bo, no, bo można ratować ludzi z ognia.
Właśnie, jak to jest być strażakiem, strażaczką? Co robicie?
No, ratujemy ludzi, e, pożary gasimy.
Dawaj, dawaj. Damian, Damian. Dawaj, jedziesz. Dawaj. Biegiem, biegiem, bieg, bieg, spinasz biegu.
Dobra, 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 jest git, jest git. I od razu biegnij, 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 biegnij. Szybko, szybko, szybko.
Dziękuję Wam wszystkim za to, że te pierwsze zawody w gminie, halowe zawody młodzieżowych drużyn pożarniczych właśnie się odbyły i odbyły się w sposób świetny. Świetnie przygotowani jesteście Wy, drodzy druhowie, nasza przyszłość, przyszłość O S P, przyszłość, mam nadzieję, też i P S P. Także dziękuję Wam, życzę Wam dalszych sukcesów i rozwoju właśnie w dziedzinie bezpieczeństwa pożarowego i nie tylko.
Organizatorami zawodów była gmina Żarów, burmistrz Leszek Michalak i zastępca burmistrza Przemysław Sikora. Organizatorzy składają serdeczne podziękowania prowadzącym zawody oraz sędziom Łukaszowi Brańka, Wojciechowi Plizga oraz Grzegorzowi Osieckiemu.
Wielkie podziękowania kierujemy również do radnej Zuzanny Urbanik oraz dyrektora Gminnego Centrum Kultury i Sportu w Żarowie Tomasza Pietrzyka za przekazane wsparcie w postaci bonów. Dziękujemy także druhom i druhnom z O S P Mrowiny za przygotowane stoisko ze smakołykami oraz przedstawicielom ze schroniska dla bezdomnych zwierząt w Świdnicy. Gratulujemy wszystkim drużynom z młodzieżowych drużyn pożarniczych. Wszystkie spisały się na medal. Wyniki zawodów dostępne są na Facebooku Gmina Żarów.
Dziękuję organizatorom, dziękuję za przygotowanie całej oprawy. Dziękuję Mrowinom za oprawę muzyczną dzisiaj. Wspaniale było, syreny były, więc naprawdę fenomenalnie to, to wybrzmiało.